Dzień dobry, Sylwia Gabrysz, firma Carbohort. Znajdujemy się w Trzaskowie na polu golfowym Oskoma.
Oskoma, Trzaskowo, tak.
Jest z nami właściciel tego pola. Cześć Piotrze, dzień dobry.
Witam, witam. Piotr Biernacki.
Słuchajcie, no jeszcze tutaj mnie nie było na polu golfowym, ale chcemy się pochwalić, bo jest to dla nas też takie nowe doświadczenie. Od tego roku jest nam miło współpracować właśnie z Piotrem.
Tak jest.
Słuchajcie, nasz produkt stał się częścią mieszaniny, którą stosuje na trawy Twój greenkeeper.
Greenkeeper, tak.
I jest to główny produkt z tej mieszaniny. Oczywiście resztę nie zdradzimy, bo jest to know-how technologa. Natomiast możemy powiedzieć, że na areał tego pola, a jest tutaj trawy 5,5 hektara, co tydzień jest podawane 2,5 litra Carbohumic MAXI plus.
5,5 hektara.
I słuchajcie, jest to dokarmianie dokorzeniowe i pozakorzeniowe. O tym Państwu troszeczkę opiszemy w materiale. A ja tylko tak krótko zapytam właściciela, dlaczego to jest tak ważne, żebyśmy zwracali uwagę na to, co stosujemy do trawy, jak stosujemy, kiedy stosujemy. Zdradzisz trochę tajemnicy?
Znaczy u nas my zdecydowaliśmy, że na naszym polu golfowym zrezygnujemy całkowicie od jakiegoś czasu ze środków chemicznych. No i jakby ten środek jest naturalnym wyborem, który wspomaga rozwój trawy i dbanie o nią.
Może ja tylko tak wspomnę, bo greenkeeper, który jest u Ciebie, miał już doświadczenie z kwasami humusowymi wcześniej, z innym produktem, więc...
Wcześniej, tak, tak. Z innym produktem, tak. Dlatego szukaliśmy, co innego jest na rynku i wybraliśmy ten produkt.
Słuchajcie, to są stężone kwasy, wiecie o tym, znacie je dobrze już w uprawach jagodowych, w uprawach sadowniczych. W trawach trochę też pokazywaliśmy, ale słuchajcie, pola golfowe mają naprawdę specjalne wymagania i tutaj nie ma zmiłuj się, trawa musi być,
Tak, to nie jest tak jak trawa na trawniku. Tutaj trawa jest w kilku wysokościach, cięta na greenie jest najkrótsza, ma 3 mm, także ona jest narażona na bardzo wiele negatywnych działań środowiska, tak.
trawa musi... czynników. Na końcu pozwolę sobie krótko poprosić o wypowiedź Twojego greenkeepera, żeby mógł Państwu troszeczkę powiedzieć.
Oczywiście.
Będzie to po angielsku, ale zrobimy Państwu tłumaczenie, ponieważ no, nie jest to <laughs> nie jest narodowości polskiej, jest z Irlandii.
Greenkeeper jest tak. Z Irlandii.
Tym bardziej cieszymy się, że wybrał właśnie nasz produkt. No i co, no ja dziękuję za rozmowę i tyle.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Hi, my name is Barry. I'm greenkeeper of Oskoma. I use this product because it's very good for the roots of the grass. It strengthens the roots and therefore you don't have to use any chemicals. It also retains the moisture, so you don't need as much water to keep the grass green. It's a very good product and I highly recommend it for any golf course or any green area like football fields or parks, etc. Thank you.